Co i jak jest. Witam Państwa serdecznie w trzecim odcinku wydania z serii Bialski Blok Kulturalno-Rozrywkowy. Łukasz Chojecki zaprasza. W dzisiejszym wydaniu zaprosiłem do studia pana Jana Babickiego. Panie Janie, człowieka, który rozpoznawalny jest u nas w gminie, jak i powiecie, człowiek kultury i sztuki, tudzież poeta lokalny. Panie Janie, miło nam gościć jest pana tutaj jak najbardziej, że udało się zaprosić pana do mnie do studia. Panie Janie, jest pan człowiekiem kultury, tak można o panu powiedzieć. Pochodzi pan z Chodnowa, z gminy Biała Rawska i stamtąd też pan, że tak powiem, urodził się, tak?
Tak, jestem rodakiem chodnowskim i tam z małymi wyjątkami od urodzenia zamieszkuję. Tam po prostu w okresie szkoły czy coś, a tak to przeważnie tam jestem, byłem, jestem i dotychczas. No jak pan tutaj wspomniał, <clears throat> poeta, może za wielkie to słowo, ponieważ nigdy się nie czułem poetą. Takie tam po prostu rymowanki raczej, to może tak to je można nazwać, ponieważ poeta, no to bardzo górnolotnie brzmi.
No, brzmi jak brzmi, no z kolei można tak, że jeżeli coś się napisało, więc ja to nie mówimy tutaj o Mickiewiczach czy Słowackich, tudzież w jednych artystycznych kuluarach, którzy występują.
<laughs> No tak.
Natomiast mówimy tutaj właśnie o naszych lokalnych przedsięwzięciach artystyczno-kulturalnych. Mówimy tutaj o filmie, o sztuce, o kulturze i o różnych przedsięwzięciach. Ludzi, którzy coś w życiu osiągnęli, bądź chcą coś przekazać innym naszym obywatelom gminy Biała Rawska. I zaprosiłem tutaj pana, bo też w roku 2010 wydał pan książkę Moje wspomnienia, odkąd moja pamięć sięga, prawda? Jest to książka ufundowana przez gminę Biała Rawska w 2010 roku. Proszę państwa, więc ona jest dostępna teraz w bibliotece miejskiej, prawda?
W bibliotece.
W każdej bibliotece miejskiej praktycznie. Całego powiatu, prawda, panie Janie?
No raczej tak, tak. No to było tysięczny nakład, to był prawdopodobnie, że nie ma już po prostu w sprzedaży. No tak to też w <clears throat> bibliotece tutaj w Białej ona była w sprzedaży też.
Tysięczny. Mhm.
Ale nie wiem, chyba nie ma już.
Rozumiem. No i to jest ponad 150 stron, gdzie umieszcza pan nawet i obrazki z całego przedsięwzięcia, tudzież i powstania Ochotniczych Straży Pożarnych w Białej Rawskiej, jak i w Babsku.
W całej gminie.
I w całej gminie, bym powiedział, do straży, tak.
<clears throat> Tak, 13 jednostek strażackich z całej gminy, no bo po prostu ponieważ jestem związany z ochotniczymi strażami <clears throat> Z ochotniczymi strażami tu na terenie pełnię przez kilka lat funkcję komendanta gminnego i w związku z tym po prostu czułem się przy tych wspomnieniach jakby gdyby zobowiązany, żeby nieco tam jakieś wzmianki o strażach też zamieścić tak po prostu i oczywiście jakaś tam krótką zdjęciową jakąś dokumentację też tutaj starałem się tam, ale tak, to są tylko szczątki.
Tak. Tak jest. Natomiast jest tutaj, pisze pan nawet doskonale o powstaniu Ochotniczej Straży Pożarnej w Białej Rawskiej w 1914 roku, gdzie tutaj prezesem był pan Stanisław Gustaw Sułowski, a naczelnikiem Stanisław Musiałek, tak?
Tak.
Do dziś, gdzie pan Marek Wacławek jest obecnie prezesem, jak i też Krzysztof Kowalski naczelnikiem. To są aktualności, gdzie pan też tu w tej książce opisuje. Ochotnicza Straż Pożarna w Babsku, najpierw w 1914 Biała Rawska, gdzie już w tym roku będziemy mieć 100-lecie Ochotniczej Straży Pożarnej w Białej Rawskiej, tak? W Babsku jest w 1919 powstała Ochotnicza, tak?
Czyli w tym roku 95-lecie obchodzi Straż Babsko.
Wtedy. Tak, w ten sposób. Dokładnie. Panie Janie, tutaj pańskie wspomnienia z okresu lat młodości, odkąd pan się wychowywał. Czasy, które pan opisuje w tym, są raz dobre, raz złe. Tudzież chodzi o trudności, jakie tutaj spotyka, barykadowała się nasza, że tak powiem, historia, nasze czasy życia pod względem właśnie przedokupacyjnym, jak i okupacyjnym, tak? I tutaj też pan opisuje wiele rzeczy natomiast o miejscowych Żydach, jak i też Niemcach, o dobrych i złych ludziach.
Tak, z tym, że po prostu przed okupacją to raczej nie, bo ja jestem urodzony w roku 1938, więc już mam tych latek sporo. Także no mam na tyle jeszcze jakąś tą pamięć, że z okresu okupacji pamiętam wiele, wiele rzeczy. Pamiętam łapanki, jak się odbywały, pamiętam po prostu <clears throat> najwięcej o swoim rodzinnym Chodnowie. Natomiast ze słyszenia również, co się działo w sąsiednich miejscowościach na terenie gminy, czy nawet na terenie powiatu grójeckiego, ponieważ moja wieś graniczy z tym. Z tym, że <clears throat> najwięcej to w swojej miejscowości <clears throat> Chodnowa, bo to mi trochę <clears throat> utkwiło w pamięci i po prostu, bo jak dobre rzeczy długo się pamięta, tak samo i te złe, bo ciągła jakaś niepewność, ciągły strach i tak dalej. Tam nawet wspomniałem, jak nas po prostu Niemcy, grupkę dzieciaków, mało co nas po prostu nie, tylko dzięki jakiejś przezorności jednego z gospodarzy, a tak to jest, byliśmy prawie że już szykowani do transportu do Niemiec grupka, bo był samochód przygotowany, a to dzieci w tym okresie samochodu nie widziały, traktowały to jako zjawisko, a tam nas już jeden z tych, nie wiem, tam żandarmów, czy któryś z tych wojskowych, ustawili nas po prostu w szereg i żeby wsiadać do tego samochodu. Jak to by się skończyło, trudno przewidzieć. Natomiast jeden z gospodarzy Wyczuł, jak to się mówi, sytuację i zaprosił tych Niemców tam na obiad, na jakiś poczęstunek, a nam kazali uciekać. I to po prostu tak, to jako jeden z tych epizodów. <clears throat> Natomiast tam właśnie piszę o dwóch takich przypadkach, co właśnie we wsi Chodnów miały miejsce, co po prostu zostali w jednym przypadku Żydzi zostali po prostu dwójka Żydów, <clears throat> młodych, dziewczyna i jej brat młodszy zostali zastrzeleni na podwórku i tam po prostu przez sołtys musiał nakazać tam robotników i zakopani, za oborą zostali zakopani. I w drugiej miejscowości, w drugim miejscu, przepraszam, ale też również w Chodnowie, też podobna sytuacja, tylko że jakoś uprzedzeni coś ci Żydzi uciekli, nie doszło tam do egzekucji. Natomiast gospodarze w jednym przypadku i drugim zginęli mężczyźni, natomiast kobiety po prostu uchowały się. Jedna miała 6 dzieci, druga tam po prostu miała dwójkę dzieci, no ale po prostu również dzięki, jak to się mówi, Niemcy byli i dobrzy, i źli. I tam po prostu w tym jednym przypadku dopomógł tej kobiecie jednej powrót <clears throat> z Oświęcimia Niemiec z Józefowa, z sąsiedniej wsi Józefowa, co była wieś prawie że całkowicie niemiecka. To tak tylko może trochę szerzej o tej sprawie, ale
Tak jest. Czyli po prostu to wszystko, to co teraz pan mówi, jest opisane właśnie w tej książce, w moich wspomnieniach
tak, tak. I to nie jest po prostu jakieś zasłyszane, tylko to, co ja zapamiętałem, to jest, jak to się mówi, z autopsji, z mojej pamięci, co zostało po prostu w moich myślach, <clears throat> bo niektóre rzeczy, co się tam słyszy skądś, no, czy coś, ale to właśnie ja zapamiętałem.
z autopsji. Tak.
Pamiętałem, jak ci Niemcy chodzili po wsi, bo tam ten Józefów, tam była tak zwana wacha, tam pilnowali później wracający chyba z wschodniego frontu Niemcy, tam w jakiejś tam liczbie, nie wiem jakiej, stacjonowali tam, ochraniając już przed rokiem 45, rok 44, trzeci <laughs> tych Niemców i oni po prostu chodzili tam po tych wsiach i jak to się mówi, zbierali to jajka, to drób, to mleko, to masło i tak dalej. To pamiętam jeszcze niektórych imiona. Manger, taki Niemiec był, Gottlieb, tam po prostu to mi to utkwiło w pamięci.
Utkwiło.
Tak.
Ma pan doskonałą <clears throat> pamięć pewnie, panie Janie, dlatego też tutaj też jest bardzo ciekawa rzecz, którą doczytałem tutaj, jak Rosjanie wchodzą do miasta, nie wiozą ciężką rzecz, militaria, pojazdy z napisem USA, gdzie przeciętni właśnie tutaj mieszkańcy, jakiś żołnierze i ludność pytała, co to znaczy USA, a Rusek odpowiada, ubiłem sukinsyna Adolfa.
No. Tak, no tak to było. Ja też po prostu nie wiedziałem, co to znaczy. To pytaliśmy się, a oni w ogóle też ci wojsko, to wojsko radzieckie też w ogóle nie wiedzieli. Było to po prostu, no, ja tam trudno mi teraz jest dokładnie powiedzieć, ale to naprawdę obskurnie to wyglądało. Karabiny tam na sznurkach nosili i tak dalej. I tylko było Jeść, coś im dać i wodku, i wodku. Pamiętam <clears throat> przecież jak po wkroczeniu zaraz pierwszy tam dzień czy coś, <laughs> to u nas mama i siostra, dwie siostry, <clears throat> to obierały ziemniaki i żeby gotować po prostu w jak największych naczyniach ziemniaki na ten. Potem już po prostu zdawało się za długo, to bez obierania po prostu te ziemniaki trzeba było gotować i mieli już swój tłuszcz do tego, tam smalec, to. I co jeszcze ciekawego, że jak prawdopodobnie, to znaczy dla mnie, no nie ma gorszego świństwa, za przeproszeniem, jak słodkie ziemniaki, tak oni po prostu do tego mieli jeszcze cukier, do tego tłuszczu tych ziemniaków jeszcze sypali cukier. No, <laughs> wszyscy się dziwili, no, <laughs> że takie jakieś tam, ale czy to po prostu kalorii więcej, czy jak?
Aha. A być może. Więc panie Janie, no to jest bardzo, bardzo fajnych ciekawostek pan jest w tej książce, które warto, proszę Państwa, przeczytać, wypożyczyć książeczkę pana Jana i warto wspomnieć, przeczytać, zapoznać się, jak to było tak naprawdę. Jest to historia non-fiction, jak to pan Jan mówi i opisuje. Panie Janie, edukacja, edukacja.
O, no.
Edukacja jest też bardzo ważną częścią, z racji chciałbym ją naruszyć ze względu na to, że poniekąd pan tutaj kończył szkołę 7 klas chyba w powiecie rawskim, tak? Nie, 9.
Nie, wtedy było 7 klas, ale to <clears throat>
Od początku jakby tutaj w Chodnowie pan zaczyna, prawda?
tak. A rozpocząłem naukę w Chodnowie, bo tam była po prostu szkoła podstawowa. Około 1900 roku została postawiony budynek szkolny, który funkcjonował do lat 60. I natomiast w okresie okupacji, już nie wiem w którym roku, został zajęty przez Niemców i tam zrobiono szkołę niemiecką. Właśnie ci, którzy tam w Chodnowie chyba było 5 tych rodzin niemieckich, to w Szczukach, to tam w tych innych są, no i oczywiście w Józefowie. I tam po prostu przyprowadził się niemiecki nauczyciel, pamiętam nazwisko Gross, tam zamieszkał, to jedynie nie został wysiedlony, bo tam były spore te pomieszczenia, po prostu nie, te mieszkania, pomieszczenia mieszkalne, że nie został wysiedlony, tylko został mu tam wydzielony odpowiedni tam kącik. Kierownik tej szkoły, bo to wtedy był kierownik, Religa, Władysław Religa z żoną i z siostrą żony, to oni byli. Natomiast szkoła polska została przeniesiona, to znaczy została przeniesiona. Tam zgodził się jeden z mieszkańców w Nowym Chodnowie, Staszewski Ignacy, i tam, a oni tam to wykupili ci Staszewscy po zlikwidowanym majątku. Dziedzic Zajączkowski to sprzedał wcześniej i to był taki Nazywano to pałacem i tam były dosyć duże te salony i jedna z tych sal została przeznaczona na szkołę. I ja jako dzieciak już pięcioletni z siostrą swoją starszą już tam w okresie tej okupacji latałem trochę do tej szkoły, <laughs> tam latałem nie w powietrzu, no ale jak to się mówi, tak po dziecinnemu latałem. <clears throat> Natomiast tutaj się odbywały szkoły, tylko nauka niemieckiego w języku niemieckim tej młodzieży, tych dzieciaków niemieckich. Natomiast po wyzwoleniu, natomiast już jak to, nie będę tu opowiadał, cała ta procedura, powstała ta szkoła i to szkoła wtedy była siedmioklasowa.
Tak.
Natomiast u nas był ten mankament, że do czwartej klasy tylko było podstawowe nauczanie, to znaczy, że się chodziło, jeden nauczyciel, później tam zaczęli coraz więcej. Natomiast od klasy czwartej tak zwane korepetycje to nazywali i trzeba już było płacić za to, za te, takie niby to było, że to jest ta szkoła siedmioklasowa, świadectwo zostało wydane, jako tam ukończył 7 klas, ale trzeba było płacić.
Tak, szkoły prywatne wtedy takie, tak jak to pan określa.
Pamiętam, to w innej relacji jeszcze te pieniądze krakowskie były tam inne, <clears throat> że 500 zł było miesięcznie z piątej klasy, <clears throat> 600 zł miesięcznie od szóstej klasy i 1000 zł od siódmej kończącej klasy. Ja na przykład miałem to nieszczęście, że na początku w tej ostatniej klasie, w siódmej klasie, <clears throat> po prostu poganiając konie, jak to się w kieracie, wkręciłem się i tam po prostu zostałem no, kontuzjowany i to dosyć, dosyć bardzo poważnie, znaki mam dotychczas, do szpitala. I później miałem przerwy około 2 miesięcy w związku z tą chorobą. A potem po tej kwarantannie poszedłem do szkoły jakby z powrotem i pierwszego dnia od razu ta żona, nie ten kierownik, tylko żona, czy przyniosłem pieniądze, a tu po prostu nie przelewało się na tej wsi, pieniędzy nie było specjalnie i tak dalej. Wysłała mnie, idź po pieniądze do domu. Poszedłem do domu z płaczem z tego, tam nie mieli pieniędzy. No co zrobić? Siostra poszła, przyniosła mi ten <clears throat> tornister i ja <laughs> pasałem krowy i tam czytałem po tego i później dopiero z dziwnym zbiegiem okoliczności od listopada do gdzieś do początków kwietnia nie chodziłem do tej szkoły, bo nie mieli pieniędzy ci rodzice i po prostu. I później się trafił taki przypadkowy nauczyciel z Zarawy, z Wysokienic. Ale to szczegółów nie będę.
I pan się dostał tam, po prostu ściągnął pana.
I tam po prostu on mnie zabrał do siebie i od kwietnia do czerwca, czyli niespełna 3 miesiące, ukończyłem tą 7. klasę w Wysokienicach, to już powiat skierniewicki i tak dalej. I tam właśnie dzięki temu, mając 12 lat, jeszcze tylko krótko, miałem zamiar pójść do gimnazjum i liceum razem w Rawie Mazowieckiej. <clears throat> Dyrektorem wtedy był Chodzicki. Miałem z nim tam rozmowę. Nie przyjął mnie ten dyrektor ze względu, że za młody. Miałem 12 lat, jak Kończyłem do liceum.
A i wtedy do liceum pan się chciał dostać w wieku 12 lat.
2 lata znów nie chodziłem i dopiero ukończywszy 14 lat z powrotem do Rawy poszedłem, już za innego dyrektora, wtedy Karczewskiego. Zostałem tylko, że do ósmej klasy, wtedy to się była klasa ósma, dziewiąta, dziesiąta, 11. Rok pochodziłem, przeszedłem do dziewiątej, ze względów znów materialnych przeniosłem się do Łodzi, tam zamieszkałem u siostry i tam skończyłem maturę drugim Państwowe Gimnazjum i Liceum Męskie w Łodzi na ulicy Targowej imieniem Gabriela Narutowicza.
Gimnazjum i liceum. Na ulicy, tak. I tu jest, panie Janie, ciekawa rzecz, bo pan właśnie jakimś cudem dostał się do, gdzie sąsiadowała z Łódzką Szkołą Filmową.
Tak, tak, tak.
I tutaj do ciekawostki mogę podać, że równocześnie pan chodził do szkoły jak Roman Polański. Bo pan zaczął szkołę w 53, tak? W ten sposób. Nie, w którym roku to było?
Zaraz. Tak, bo w szóstym kończyłem maturę, w 53.
W 53, bo Roman Polański zaczynał pierwsze etiudy w szkole filmowej na reżyserii. Tudzież robił właśnie etiudy 5-10 minutowe, zanim stworzył debiut Nóż w wodzie. I ta szkoła, ja do tej szkoły, gdzie pan uczęszczał, ja też kończyłem szkołę filmową w Łodzi, pan uczęszczał do tej szkoły, ja teraz tą szkołę przerobiono na wydział aktorski.
Przejęta. No to przejęta została, był Targowa 63, a filmówka była 61, a teraz jest po prostu...
Tak. Jest 61-63. Szkoła filmowa 61-63, czyli budynki 61, 62, 63 należą do łódzkiej filmówki.
No to moja szkoła.
Więc właśnie tak teraz tutaj w tej książce też jest opisane te relacje, pana działania, pana życie w Łodzi i przez okres nauki w Łodzi, tak?
Mhm.
Mieszkał pan też u siostry gdzieś na strychu, bez światła, tak, bez elektryczności.
Tak, tak. <clears throat> Że jeszcze światła nie było elektrycznego nawet.
W końcu udaje się panu uzyskać koniec edukacji licealnej i marzy pan o pójściu do wyższej uczelni, tudzież militarnej, jak i też medycznej.
To znaczy, tak.
W rezultacie czego nie dostaje się pan, bo jest za dużo kandydatów na jedno miejsce, albo trzeba mieć plecy, tak?
Tak.
Było.
No to tak było, ponieważ jak ja tam, że miałem po prostu zamiar, byłem, starałem się jednocześnie na dwie uczelnie, na medycyny i tu, i tu, do Akademii Medycznej w Lublinie i do Wojskowej Akademii Medycznej w Łodzi, to się nazywa wtedy Fakultet Wojskowo-Medyczny, tak to była faktyczna nazwa. Tutaj byliśmy skoszarowani już po prostu w tym czasie, chociaż mieszkałem w Łodzi, ale przez tydzień czy coś w systemie zamkniętym. Jakieś tam były wtedy rozruchy na Kubie, coś, nie pamiętam już, coś tam było w tym roku 56 jeszcze i tu u nas <laughs> nie za wesoło się te sprawy miały. <clears throat> Natomiast tam Na Akademię Medyczną w Lublinie zdałem egzamin, zostałem przyjęty. Po prostu czułem się teoretycznie studentem. Natomiast tutaj, nie, bo to nie były równolegle, tylko w innych terminach, też zdałem egzamin i zostałem przyjęty ze względu na z braku miejsc, ponieważ tam było 120 miejsc co roku, tylu przyjmowano kandydatów, a było ponad 3000 kandydatów. Także ten egzamin to trwał dosyć, dosyć długo, no bo przecież tyle, tam już po prostu byli felczerzy, tam różni z okresu powojennego, już z jakimś tam, z tym swoim, no, praktyką tą medyczną i tak dalej. No i oczywiście, jak to się mówi, że z tymi plecami, no ktoś zawsze musiał mieć jakieś poparcie, to, no, <clears throat> i potem, jak wspominam, już z wojska, jeszcze raz próbowałem, to już w roku <clears throat> 59, chyba, albo w 60 chyba, jeszcze raz z kolegami żeśmy się starali, jeszcze raz po prostu na tą samą uczelnię do Łodzi i znów było mniej już tych kandydatów, bo było około 800 na te same 120 miejsc.
Tak jest.
No mnie odrzuciła komisja lekarska ze względu na uszkodzone uzębienie. Tych kolegów nie pamiętam, ale z trójki nie dostał się z nas nikt. No.
Czyli takie, że tak powiem, były problemy też, żeby zaostrzenia pewne, nie?
No i ten, jak teraz się mówi, że o, no przedtem to było tam wszystko tak łatwo, po prostu nie było to prosto, <clears throat> ponieważ jeszcze tu w Rawie będąc, chodząc do szkoły, rodzice moje mieli ziemi 5,60, 5 hektarów 60 arów, czyli jakoś 10 morgów, jak tak to się nazywa. Już nie zostałem przyjęty do internatu, tylko musiałem po prostu, musieli mi wynajmować rodzice stację, bo już to było za dużo, ten areał był za duży, bo tylko przyjmowali bezrolnych, małorolnych i tam po prostu z miasta, tam z tego <clears throat> były większe. <clears throat> A jeszcze tu, co pan wspomniał o tej filmówce, no nie miałem okazji, <clears throat> Polański nie był wtedy taki słynny, ale nie miałem okazji go poznać.
Tak.
Natomiast z mojego roku, razem maturę żeśmy kończyli, tą filmówkę skończył <clears throat> mój kolega z klasy, to znaczy miał matkę Polkę, natomiast ojca miał Turka. I najpierw był u nas <clears throat> jako Ryszard Fazli, a potem na ten turecki Feridun Erol. I on po prostu, często go widziałem na tych napisach, reżyser po prostu był. I znów dobry mój kolega został też aktorem. Choroba, no zapomniałem nazwisko.
Ale czyli po prostu chodziliście razem do szkoły i vis-a-vis była szkoła filmowa i to było takie pewne zafascynowanie tym, chłopaki, słuchajcie, tam jest szkoła filmowa, może spróbuję, pójdę, zostanę kimś, tak? Coś takiego było.
No ale on miał już zacięcie takie już po prostu trochę artystyczne, ten Rysiek Fazli, taki czarny po prostu, bo to jako Turek, no ale no i po prostu dostał się, dobrze sytuowani, oczywiście mieli słynną cukierenkę na Pomorskiej, ale to <clears throat> nie ten.
Aha. Tak.
W ten sposób.
<clears throat> O, ten, bo to ten Feridun Erol,
Też jakieś, ale to jest już polskie nazwisko, to jest w tej książce jest, też to trudno mi jest powiedzieć, natomiast można...
no. Andrzej, ten aktor Andrzej Herder, też po prostu Herder i w tym, i w Stawce gra, i tam i w filmie nie ma, nie lubię poniedziałków, tego policjanta, co z tym dzieciaczkiem, co mu się siusiu chce, to synek, no, to też kolega mój z klasy, także
O! Czyli panowie kończyli po prostu szkołę filmową, jednym słowem. Natomiast pan jednak nie spróbował sił jako artysta w artystycznej szkole.
<clears throat> nie, ja nie miałem żadnych ciągot po prostu do artystycznych i dotychczas tam nie jestem, a później to tak się samo przez się zrodziło się.
Jasne.
Nieraz tam usiadłem sobie gdzieś, jadąc na wycieczkę, no to tam jakąś rymowankę stworzyć. Tam po prostu komuś jakąś łatkę
Właśnie, panie Janie, właśnie to jest punkt główny naszego dzisiejszego spotkania. Jeżeli chodzi, mówiłem tu o panu jako poeta, poeta-pisarz, tak? Pisarz, który wydaje swoją książkę, wspomina, pisze, jest dramaturgiem. Pan tutaj doskonale pisze, opisuje wiersze, które pan też tworzy w ogóle. Moim zdaniem też, z tego co mi wiadomo, na biegu pan tworzy te teksty, wiersze, gdzie pan pójdzie do jakiegoś miejsca, to na dzień dobry w 10 sekundach pan stworzy jakieś powiedzmy dwa wersy, czy wers nawiązujący do tego miejsca, tak? W ten sposób.
Tak.
W tej książce jest kilkadziesiąt, bo powiedziałbym nawet set tutaj właśnie tych wierszy, które pan stworzył, bądź wspomina wiersze, które ktoś stworzył, ale warto tutaj napomnieć o tych wierszach, tak? I panie Janie, taki bardzo ważny, bardzo ważny tutaj poetycki wiersz, który pan stworzył, z tych, które pan opisuje, to według pana jakie są najlepsze? Jaki jest lepszy? Tak, w tej.
Ja nie pamiętam.
Wszystkie. Drodzy Państwo, wszystkie wiersze tutaj pan Jan opisuje są bardzo ciekawe, więc zachęcam na 100% do zapoznania się z tą lekturą.
Nie. Nie.
Panie Janie, jak to jest, że pan tworzy takie wiersze? W czym to się je? Czy to przychodzi tak znienacka?
No jakoś to tak, <clears throat> po prostu jakąś łatwość mam formułowania. To znaczy najważniejsze, żeby te ostatnie zgłoski, żeby ewentualnie ich tam dobrać. <clears throat> Ja najczęściej staram, nie jestem Mickiewiczem, bo Mickiewicz przeważnie tam pan Tadeusz 13-zgłoskowiec. Mnie najlepiej odpowiada 12-zgłoskowiec i ta forma po prostu taka A, B, A, B, bo to znaczy nie A, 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 B, B i tak dalej, bo to są jedno z drugim się robi. Natomiast trochę więcej, jeżeli bym się przyłożył, to mogę też w tym 14-zgłoskowcu A, B, A, B, tak no jak Konopnicka pisała, co drugi ten wers rymujący się z sobą.
Tak.
<clears throat> Ale tak, no to No przy każdej jakiejś okazji, no gdzieś na wycieczce, tam na tym, no oczywiście jak jest tam 50 osób, no to w tym czasie, tam w przeciągu pół godziny jest to trudno tego zrobić. Najczęściej już wiedzą, to mi dają mi listę obecności, tam w zasadzie nazwisko i imię i to mi po prostu wystarcza, żeby tam, no <clears throat> staram się, bo to jest pod tym kątem, żeby to jakoś zrymować to nazwisko, czy jeszcze lepiej było wiadomo skąd pochodzi, czy coś, ale tak na podstawie tam tych dwóch czy trzech słów, żeby coś zrobić. No i żeby nikomu, broń Boże, nie ubliżyć, co <laughs> tylko raczej pogłaskać po tego, bo żeby, <clears throat> bo mógłby się ktoś publicznie nieraz obrazić i tak dalej.
Żart żartem.
No. <clears throat> Ale to jeszcze raz mówię, że ja to nie nazwał wiersz, takie rymowanki, no.
Rymowanki, bardzo ciekawe. Czy jest pan w stanie teraz jakąś rymowankę zaprezentować tutaj szerokiej publiczności?
To znaczy w tej chwili?
W tej chwili, jakąś taką krótką, obojętnie jaką.
O, <clears throat> to mnie pan <laughs> zastrzelił. Pan na imię ma?
Łukasz.
O. <clears throat> O, może takie banalne. Będę się znajomym chwalił, że z Łukaszem się zebrali, czy tam coś takiego.
Aha, aha.
No, to może takie byle jakie.
No takie od razu wymyślone od razu, tak? W ten sposób.
Znaczy to nic nieznaczące, to tam, lepiej to wyciąć.
Jasne, ale to pan to wymyślił teraz, tak? W ten sposób na biegu. A takie znane dosyć, które ktoś już stworzył, a pan opisuje taką rymowankę. W pamięci, którą pan stworzył kiedyś i teraz chciałby pan na przykład powiedzieć nam.
<clears throat> To znaczy, może nie rymowankę, tylko może taką sentencję.
O.
<clears throat> Chciałbym po prostu powiedzieć.
Tak.
To znaczy, no, ten jest najszlachetniejszym człowiekiem w całym ludzkim tłumie, kto oprócz łez swoich łzy innych rozumie.
Super. A jeszcze jakiś taki drugi. Drugi na zakończenie, panie Janie też.
No już, no nie no.
<laughs> Drodzy Państwo, pan Jan Babicki i jego wiersze, jego rymowanki, jego intencje związane z lokalnymi, jak i regionalnymi wydarzeniami, spotkaniami, miejscami, które pan Jan uczestniczył, zostały stworzone i opisane w tej książce Odkąd moja pamięć sięga, moje wspomnienia, pan Jan Babicki. Dziękuję bardzo, panie Janie.
Dziękuję, jestem speszony. Przepraszam za niedociągnięcia. No. Ojej.
Drodzy Państwo, pan Jan Babicki dzisiejszym gościem naszego wydania Bialski Blok Kulturalno-Rozrywkowy. Do zobaczenia, do następnego spotkania. A tymczasem pozdrawiam łącznie z panem Janem. Do widzenia.
Do widzenia.